Witam was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym odcinku, drugim z The Huntera. I słuchajcie, w tym odcinku troszkę wam powiem o jednej rzeczy. Mianowicie planuję przerwę w YouTubie gdzieś koło, no, no jeśli dobrze pójdzie, koło miesiąca. Z prostych przyczyn. No, ponieważ trochę tematycznie, jeśli chodzi o grę, wam powiem. Od szóstego czerwca to jest... Nie wiem, czy ja to nagrałem z wyprzedzeniem, ale od szóstego czerwca yy, ruszam na kurs myśliwego, po prostu. Kurs będę miał po pracy. To jest plus minus, będę miał kurs od godziny piętnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, a rano muszę wstać o piątej, także no, no wiecie, nierealne, żeby po prostu o tej godzinie jeszcze miał do was usiąść i ponagrywać, nie? Po prostu, no jest tragedia, nie?
I saw some tracks in that area earlier this morning.
Jeśli chodzi o,
Hold on, I'll send the coordinates.
o czas. Także sami rozumiecie. Pewnie, że to... No i pięknie. To wiem. Trafiłem. Widzicie, szybko poszło, jeśli chodzi o polowanie. A że ładny, znaczy ładny, ciekawy w sumie poroże miał to. Okaże się tylko, czy mocno dostał. Na pewno to kiepsko chyba. O, matka, kurde, tyle co nic. O! O kurde, powiem wam, ten drugi strzał był naprawdę ładny. Tu dostał jeszcze. Ten pokrwawienia świetnie, to musiał dwa razy dostać. A, kręgosłup. Strzałkowa. Dwa razy dostał. No, to nie jest źle. Ale proszę wam, wam powiem, ciekawe, jak na Daniela. Bardzo ciekawe. Dobrze. Okej. Dobra. No to przynajmniej coś się udało na początek upolować. O. Dobrze. Co my tam dalej mamy? O, tam dalej też jest. No to pójdziemy typowo na Daniele dzisiaj. I słuchajcie, i z racji tego, jak już wam wspomniałem, no nie będę w stanie nagrywać do was, wrzucać filmów, że siedzieć po prostu, żeby po no, do nocy tam gdzieś, żeby to, wiecie, się przerzuciłem, bo to też chwilę zajmuje. Wierzcie.
Także no, na pewno miesiąc przerwy. Nagram, nagram dla was może parę filmów z wyprzedzeniem. Słuchajcie, jeśli znajdzie się czas, to może w niedzielę coś nagram i coś rzucę. Może, ale to jest, wiecie, takie kwestia tego, czy będzie mi się po prostu, wiecie, chciało usiąść do tego komputera, czy nie. Nagrałem dla was... Pewnie będziecie mieli to, bo to pewnie wrzucę szóstego. Poprzedni... O, ja nagrałem dla was jeden odcinek, który wy będziecie widzieli szóstego. Z pewnej rocznicy. I teraz nagram dla was ten, więc albo wrzucę najpierw z The Huntera, potem będzie ten rocznicowy, albo będzie na odwrót, że najpierw będzie rocznicowy, potem ten z wyjaśnieniem, że nie będzie filmów. Może tak, zobaczę jeszcze. O! O! Koziołek. O, fajnie, gdzieś niedaleko. Może go. O. Widzicie, jak go wylukają ładnie? No dobra, no idziemy. Ja powiem wam, podoba mi się na razie. W miarę udane to polowanie. Jeśli tego Daniela faktycznie jeszcze gdzieś tam fajnie trafiłem, nie będę się za nim za wiele dylać, no to będzie git. Już całkiem. Gdzie go trafiłem? O, jest farba. E, nigdzie dobrze. Cholera. No to chwilę zanim pójdziemy. Mam tylko nadzieję, że kurde gdzieś tam zrozumiecie to, że bardzo mały, ojeju. Kurde, no to już dupa ja się.
Dobra, już tyle zanim pójdę, zobaczymy. Chociaż kurde nie takie złe, bo te plamki krwi są, więc... Co chwila. No, nabiegam się za nim, kurde. Myślę, że gdzieś lepiej dostał, powiem szczerze. <clears throat> No i mam nadzieję, że wy też to zrozumiecie, że kurde jednak jakieś tam też pasje mam poza, poza YouTube'em i nie będziecie jakoś tego, wiecie, czekacie po prostu za tymi filmami troszkę dłużej i no, mogę wam powiedzieć, że jeśli się uda, no to będzie jakiś odcinek jakby jak się przygotować do polowania i tak dalej. Będzie, no będzie też poza, może coś poza grami, zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Tak, że wszystkie egzaminy pozdaję, bo to trochę znowu też jest roboty z tym. Także słuchajcie, ja jeszcze dam, dam później jeszcze... O, wiecie, widzicie? Jest jednak. Dam wam może linka gdzieś do poprzedniego odcinka z tego. Co masz na łbie? No tak w miarę. Nadzór trofeów. Daniel, Sarna, Lis, Rudy. Kojot, Sarna, Sarna. Ja sobie mogę. Niech sobie będzie. Ojej, no trochę tego jest. A, dostał gdzieś tu. I co, nie dostał? Serio? Zobaczcie, dostał w nogę i nie przyszło do serca dzień przez to. No kiepsko. Gdzie ja w ogóle jestem? Gdzie my? No, znaczy zobaczymy jeszcze coś. Może słuchajcie, dwa Daniele. Nie ma tragedii.
No w międzyczasie jeszcze, może w sumie te, te studia jeszcze mamy, dlatego też tak, no nie będzie się pojawiało za wiele, mimo że w sobotę teoretycznie szybciej kończę te, no, całe te kursy, bo zaczyna się gdzieś to od dziewiątej i trwa przez siedem godzin, no to jednak gdzieś tam może coś będę miał czasu na nagranie, ale te studia to też jeszcze męczące jest troszkę, powiem wam szczerze. Naprawdę. Także słuchajcie, ten odcinek postarajcie się za, zaserwować, zabombować jakimś tam, wiecie, masą lajków. Fajnie będzie, słuchajcie, jeśli, fajnie by było, gdybyście dali jakieś lajki jeszcze pod, pod ten film i zrozumieli tą przerwę. Mimo że już <laughs> parę takich przerw mieliśmy niezapowiedzianych. Potem skakiwała seria jakaś i było w miarę git. Ale niestety, kurde, no teraz jest jak jest i no. Może w międzyczasie pojawią się odcinki, bo z tego co słyszałem, z tego co gdzieś tam czytałem, mają być, ma być na Epic Games Store cała darmowa, cała trylogia jakby tych nowych części yy, yy, Wolfensteina. Także może, może coś z tego będzie. O, co to? Jezu, tak daleko? Ojeju. A nie ma nic bliżej? Nie ma nic bliżej. A tam może coś zauważę? Nie. Nie, nic nie zauważę. Plantacja choinek. Wiecie co, kurde, ktoś, ten jeden quest jest taki, powiem wam szczerze, bardzo upierdliwy. Mianowicie w konkretnym miejscu mam upolować Daniela i zrobić, znaczy upolować, zrobić mu zdjęcie, nie? Nie tyle co upolować, to zrobić mu zdjęcie. Czyli trzeba bardzo bliziutko podejść, nie? No wiecie, to jest kurde jednak męczące, bo tak jak widzieliście przy tych dwóch Danielach, strzał, mogę sobie strzelić i i wsio, tak? I spokój. Jednak kurde, podejść do Daniela, kurde, na bliski dystans, no to wiecie. No kurde, trochę trochę męczące, tak? No, gdzieś w tym rejonie, o, tak żeby było widać, sarna, no świetnie. Daniel jest tu. Ewentualnie jeszcze, co tu jest? O, tu chyba jest, no, też jest Daniel. No tu mamy jelenia. No sami widzicie, jak to, jak to jest.
No to powiem, też mam zdziebko inną niż, niż bazową, no to jest kwestia, wiecie, dobrego przybliżenia to jest podstawa. Nic nie widać, dobra. Myślę, że za chwilę powoli możemy kończyć. Może jeszcze się przejdę, zobaczę. O, kaczuchy. Czy gęsi, gęsi same. Ale powiem tam, wam, ta sama gra w sobie jest przyjemna. Nie, fakt, żeby lepiej się to grało, to trzeba mi się kup-, kupować jeszcze osobno D L C, ale to... To już wiecie sami, że to jak to bywa w grach wideo. Co my tu mamy? Daniela. Spoko. Nic nie widać. O, o. Dobra. Tu. Samo. No. Zobaczmy. Także przy okazji jeszcze jakiegoś ich Daniela bym kurde spotkał. To bym to zrobił. Ojeju. Nie trafiłem czy trafiłem? Zgubiłem. Nie trafiłem. Ciekawe, kto był bardziej w szoku, on czy ja? Ale ładny był, więc mu nie spuszczę.
Gdzie on pobiegł znowu? Zresztą wskazuję tu. Czekaj, o, tutaj. Chwilę zanim pójdziemy, zobaczymy, czy może się uda go strzelić i jeśli nie, to was nie będę już też zanudzał, kurde, bo to już troszkę ten odcinek trwa, więc myślę, że starczy te parę minut wyjaśnienia, że będzie przerwa i tak dalej. Ach, chyba już nic z tego, jak już biegnie, tak faktycznie biegnie, no to już kurde chyba nic z tego. Tu może jeszcze tą pominę jeszcze tak sobie. Luknę i... Ale nie widzę nic, więc... Dobra. Jeszcze chwilę przejdziemy za nim. O, widzicie? Jest gdzieś tam niedaleko. Na pewno to ten, co mi zwiał, więc... Pominę te krzaki, żeby hałasu nie robić, bo idziemy sobie obok. No, wydawało mi się, że coś widziałem, ale... Ale nie. Daleko. No to ten sam.
Fajnie to się, jak idzie, to wszystko faluje, fajne to jest. Jak się patrzy bez minutę. No i zbliżamy się. Jest, widziałem go, kurde. No, proszę. Gdzie tam? Ma ładne poroże, więc tylko po to idę go odstrzelić tak naprawdę. Ale dużo, które za nim nie jestem, więc... O, jak tam, skoro poszedł tam? No może jednak tam poszedł? Tu są ślady, dobra. No, no, tak, no. No oczywiście. I co, śladów braknie. Także macie przykład, ile nieraz trzeba się zachodzić, nachodzić na tą zwierzynę. Bo kurczę, no, tamte dwa w sumie, ten jeden był przypadkiem trafiony, ten, trafiony, tak? Stał akurat na drodze, ten drugi, no to no, akurat też się nawinął. O, i czemu nie może gdzieś stać tu, tu właśnie na otwartej, kurde, przestrzeni? No sami przyznacie, że widok jest elegancki. O, mówię i mam. To co? Dostał. No i widzicie, opłacało się za nim kurde iść. Nie biegnie.
Ciekawe, czy już jakiegoś zrzuta może tu znajdę jeszcze. Jeszcze. Parę mi się udało kiedyś znaleźć tutaj właśnie w tej grze, więc... I realnie w sumie też znalazłem kilka. Także... O, widzicie sami. Ładne trafienie było. No. Piękne trafienie. Kurde. Duże krwawienie, no. Jeszcze <laughs> kupę zrobił przed śmiercią. Nie no. Poroże ma bycze. Kurde. Złoty strzał. <laughs> Ojeju, nawet nie teraz dopiero zwróciłem uwagę. Ojeju. Ojeju. O kurde. Uhuhu. Ładne trafienie. Zapisz zdobyć. Musi być zapisane. Dziękuję bardzo. Zatwierdź. Uhuhu. Dobra. Dobra, kończymy ten odcinek. Powiem wam, niczym już tego nie pobiję. Naprawdę niczym. O kurde, ale się cieszę, że to weszło. Serdecznie wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Albo w międzyczasie, albo po przerwie. Miłego dzionka, miłego tygodnia. Na razie, trzymajcie się.